Cześć, witam wszystkich, tu Shark. Moi drodzy, kolejne nagranie mam dla Was, tym razem U S D P L N, Wasz ulubiony i ukochany. Co ciekawe i co dziwne, mm, ostatnio tutaj, co jest ta żółta linia, dwudziestego szóstego stycznia, nie, raptem parę dni temu, robiłem analizę U S D P L N i, mm, i dosyć, dosyć y, rzadko się zdarza, że robię tak analizę na U S D P L N raz po raz, ale są ku temu powody. Zanim jednak y, przejdę do analizy, to y, króciutkie ogłoszenia parafialne. Po pierwsze, jeżeli są, oglądają mnie jakieś nowe osoby i chcielibyście otrzymywać y, analizy takie na bieżąco, bo spodoba Wam się to, w jaki sposób y, robię analizy na tym filmiku i cały ten filmik, to w prawym dolnym rogu przycisk subskrybuj, klikacie, e, następnie czarny dzwoneczek i voila, już jesteście. Druga sprawa, o której chciałem powiedzieć, to e, grupa G P W. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, może są jakieś nowe osoby. E, od jakiegoś czasu, jakiś czas temu powstała idea stworzenia grupy G P W, na której analizuję spółki z polskiego WIG-u dwudziestego oraz sam WIG dwudziesty. Więc jeżeli kogoś to interesuje i chciałby dołączyć do takiej zamkniętej grupy, to napiszcie maila na grupa podkreślnik G P W małpa shark trader kropka p l. Jak napiszecie maila, dowiecie się o wszystkich warunkach uczestnictwa w takiej grupie. Tak więc wszystkich bardzo gorąco zapraszam. W opisie filmu jest jeszcze raz ten mail powtórzony, jak również są linki do Telegrama i Discorda, gdyby ktoś chciał dołączyć. A ja już teraz zabieram się do pracy dla Was. Przede wszystkim dwa słowa na temat ostatniej analizy, dwudziestego szóstego stycznia. Wtedy to mówiłem, że cena spadnie, że jesteśmy dalej w shortach i że dojdziemy tu do tego poziomu, że tak naprawdę do tego zielonego, ponieważ ten zielony to jest połączenie dołka z maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i tej średniej, która jest tutaj w formie multi-timeframe'owej. Cena nie doszła do tego poziomu dwustoma pipsami. W przypadku U S D P L N to są drobne, to są grosze. Tak więc, jak widzicie, cena od tego miejsca tąpnęła, ale no właśnie, ale co? Teraz to, co się wczoraj wydarzyło na U S D P L N, rzuca nowe światło. Nowe światło na to, co się dzieje i o tym chcę Wam właśnie opowiedzieć. A mianowicie, <clears throat> zobaczcie, moi kochani, mamy tutaj linię trendu. Linia trendu biegnąca od, aż od trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I ja zaznaczę jeszcze ten dołek, o którym powiedziałem w tej wcześniejszej analizie. On jest tutaj. Dobrze. E, natomiast to, co wydarzyło się wczoraj o północy na zamknięciu rynku, jest kluczem do sukcesu, a mianowicie zamknęła się świeca tygodniowa. Jej zamknięcie e, jednocześnie zmaterializowało fakt, że wyrysowała nam się formacja młotka. Formacja młotka, ta e, biała formacja, która jednocześnie swoim wąsem robi fałszywe wybicie linii trendu. Linii trendu, która e, ostatni raz była, w zasadzie została ustanowiona na dołkach e, tutaj tym pierwszym i tym, e, zaraz zobaczymy, z szóstego lutego. Zobaczcie, zobaczcie, z szóstego lutego, praktycznie rok temu, czyli równo rok temu, e, po roku, e, dotykamy właśnie e, linii trendu. E, I to fałszywe wybicie z tą formacją po takim e, spadku na tej linii trendu na pewno nie jest czymś, co wolno zbagatelizować. E, Czasami ja upierałem się, że, znaczy upierałem się, to może za duże powie-, powiedzenie, ale dużo ludzi mnie pytało właśnie o U S D P L N i ja byłem przekonany, że cena dobije do tej setki, tej tutaj średniej, z tego względu, że cena lubi dobijać do e, takich poziomów, gdzie jest i setka, i ważny dołek. Natomiast zobaczcie, na przykład w tym miejscu, tutaj, e, właśnie w lutym zeszłego roku, co się wydarzyło? Też cena doszła prawie do tej setki. To może jest tutaj słabiej widoczne, bo mamy galimatias, ale ja to przybliżę dla Was. O, zobaczcie, nawet przejdę na D jeden, żeby Wam to pokazać. To jest dokładnie tutaj. Zobaczcie. Tutaj mamy setkę, cena odbiła w tym miejscu. E, I zobaczcie, co się wydarzyło później. Po prostu potężny ruch do góry. To wszystko było spowodowane wojną tutaj akurat. Natomiast, mm, natomiast no, po tym, po tym młotku, zobaczcie jeszcze, w jaki sposób ta formacja się wyrysowała. Tu jeszcze na pewno trzeba zwrócić uwagę na jedną rzecz, że mamy na interwale D jeden mamy piękną, budującą się bardzo długo dywergencję. I cała ta dywergencja, cały ta, cała ta formacja świecowa na W jeden robi jeszcze dwie rzeczy ważne, nawet kilka rzeczy. Chodzi o wewnętrzną strukturę tej formacji, bo tutaj widzimy po prostu zwykła formacja świecowa, ale pytanie, jak to zostało stworzone i to Wam chcę Wam właśnie opowiedzieć, a mianowicie na interwale D jeden z kolei mamy formację gwiazdy porannej i to takiej, bym powiedział, mocno świecącej, bo zobaczcie, ta świeczka nam przebiła bardzo mocno ten czerwony korpus.
Następna sprawa, bardzo ważna. Cena przebiła ten szczyt tutaj. Ktoś może powiedzieć, no dobrze, ale tu też przebiliśmy szczyt i tu przebiliśmy szczyt i tu przebiliśmy szczyt i tu przebiliśmy szczyt. I niby dlaczego to przebicie szczytu miałoby być takie ważne? Ano dlatego, że to przebicie szczytu tego to jest pierwszy nowy, to jest przebicie ważnego szczytu w całym tym trendzie spadkowym. Dlaczego ten szczyt jest taki ważny? Ponieważ wystąpił tuż przed odbiciem się właśnie od ważnego poziomu. I dzieje się to na formacji, na wielkiej formacji z interwału W jeden. Co więcej, cały ten ruch, jakbyśmy przeszli na M trzydzieści, to zobaczcie. Fala pierwsza, fala druga, fala trzecia, czwarta i piąta. <clears throat> Ten ruch po prostu jest ruchem pięciofalowym. Czyli ruch pięciofalowy, który tworzy formację świecową na super ważnej linii trendu, przebijająca poprzedni szczyt, jest bardzo, ale to bardzo silnym prognostykiem dla wzrostów. Zobaczcie. Teraz tak, kolejna sprawa. Narysujemy sobie, no właśnie, zanim sobie coś narysujemy, to jeszcze Wam coś powiem. <clears throat> Ludzie, teraz kiedy robię tą analizę, czy to jest dobry moment, żeby otworzyć pozycję i grać na longi? No moim zdaniem nie. Myślę, że pewnie będzie grono ludzi, którzy ze zniecierpliwienia na otwarciu rynku, czy też w poniedziałek, czy, czy tuż jak nam się rynek otworzy, będą, będą otwierali pozycje w tych miejscach. Natomiast moim zdaniem to jest zły pomysł, ponieważ moim zdaniem cena powinna spaść tutaj najpierw. Dlaczego? No z kilku powodów. Po pierwsze, cross. Po drugie, po pięciu falach, które Wam pokazałem na M trzydzieści, zazwyczaj, zazwyczaj, prawie zawsze jest korekta. Po drugie, formacje świecowe, takie jak na przykład ta tutaj, lubią być korygowane. Po trzecie, linie trendu, takie jak ta zielona, jak się cena od nich odbije, również lubią być retestowane. Po trzecie, tu już z kolei weźmiemy sobie stąd, pociągniemy linię trendu. Ja muszę przejść na niższy interwał, żeby ją doprecyzować.
Tutaj. Linie trendu przebite, a to, co się tu wydarzyło, zobaczcie, jest przebite szybkimi świecami z dużymi, na dużych korpusach. Takie coś raczej świadczy o przebiciu linii trendu, a nie o jej naruszeniu. Takie linie trendu lubią być również retestowane. Cena lubi do nich wracać. I tu nam się, zobaczcie, tworzy taki piękny, fajny, ładny krzyżyk tej linii trendu z tą linią trendu. I to może być to, czy załóżmy cross ewentualnie, to może być rejon, do którego, lin-, do którego cena nam wróci, żeby zrobić retest. Jeżeli jeszcze po, yy, pociągniemy FIBO, to zobaczymy, że wszystko rozgrywa się na pięćdziesięciu, sześćdziesięciu jeden procent tego wzrostu. Co więcej, spójrzcie, tutaj mamy, to jest takie, bym powiedział, może mało, mało czytelne, ale, ale na pewno nie można, na pewno jest to faktem. Tu sobie narysujemy, zobaczcie, ramię, głowa i ramię. I pasowałoby, żeby właśnie cena nam tutaj wróciła. I wtedy mielibyśmy jeszcze jedno potwierdzenie w formie R G R-u, odwróconego R G R-u, że z tego ramienia leciałyby nam longi do góry. Teraz pytanie bardzo ważne. Czy ten poziom, który wyznaczyłem na analizie dwudziestego szóstego stycznia, czy on już jest nieaktualny? Czy tu jeszcze cena może dojść? Ja bardzo często Wam mówię o tym, że trzeba mieć plany awaryjne. Moim zdaniem to, co Wam prezentuję na tym filmie, jest bardzo prawdopodobne i jest duże prawdopodobieństwo, że tu cena zawróci. Natomiast, mm, natomiast plan awaryjny, gdyby ten sygnał nie wypalił, bo często przed ładnymi sygnałami, przed ładnymi wzrostami są zrywane stop-lossy, które ludzie zazwyczaj tu stawiają. Może być tak, że cena dojdzie jednak jeszcze tutaj i dopiero poleci do góry. Ale ja stawiam na to dużo mniejszy procent. Zobaczymy. I teraz dokąd to wszystko może dojść? No moim zdaniem tutaj widzicie, ja narysowałem crossa z średnich multi-timeframe'owych W jeden, dwudziestka piątka i pięćdziesiątka, które dwudziestka piątka będzie szła do góry, dwudziestka piątka będzie spadała w dół, a pięćdziesiątka szła do góry.
Tutaj mamy jeszcze też widać setkę z D jeden i to moim zdaniem jest target dla tych wzrostów. Pierwszy krótkoterminowy target. Dlaczego mówię pierwszy krótkoterminowy? Z jednego powodu, ponieważ zobaczcie, od całego tego ruchu tutaj mamy trzydzieści osiem procent, a tego typu korekty zazwyczaj, tego typu korekty, korekty pierwszej, pierwszej fali, bo tutaj mamy jedną falę na razie, dochodzą do pięćdziesiąt sześćdziesiąt jeden. Tak więc y, uważam, że y, może być tak, że dojdziemy do pięćdziesiąt sześćdziesiąt jeden. Y, O tym, czy będziemy lecieli do poziomu cztery sześćdziesiąt sześć, cztery siedemdziesiąt, można stwierdzić dopiero po tym, jak cena dojdzie do pierwszego naszego zasięgu, czyli cztery pięćdziesiąt sześć. Trzeba będzie wtedy sprawdzić, co, jak zachowuje się cena, jak zachowuje się rynek i, i na tej podstawie będzie można oszacować, czy będziemy szli dalej, czy nie. Ale raczej na pewno według mnie z tego poziomu będzie ruch w dół. Pytanie, czy będzie to ruch, ruch korekcyjny i dobicie dalej do góry, czy już z tego poziomu będziemy lecieli dalej w dół. No, wszystko zależy od tego, jak się cena tutaj rozegra. Zaraz Wam powiem jeszcze troszeczkę dwa słowa o dłuższym terminie, natomiast chcę wyliczyć, ile tutaj możemy mieć potencjalnego profitu. Tutaj jest tysiąc siedemset pięćdziesiąt punktów, na tym, jeszcze zejdę niżej, na tym, na tym prostokąciku tysiąc siedemset pięćdziesiąt, zróbmy dwa tysiące, niech będzie dwa tysiące. Jeżeli uda się zrobić formację, zrobić stop lossa z dwoma tysiącami punktów, to dotąd mamy dwadzieścia cztery tysiące punktów. Czyli to nam daje, moi drodzy, dwanaście, dwanaście R. dwanaście R przy trzyprocentowym ryzyku to jest dwadzieścia cztery procent take profitu, dwadzieścia cztery procent potencjalnego zysku. Moim zdaniem bardzo ładny wynik. I teraz tak, co dalej? Czy mogą być dalsze spadki? Czy to już będzie dalej szło w górę? Powiem Wam tak, na tą chwilę ciężko jest mi jednoznacznie stwierdzić, ale zobaczcie, na interwale W jeden nie mamy żadnej dywergencji tutaj. Spójrzcie, tu też nie było dywergencji. Ten, yy, ten szczyt, ten szczyt były wszystkie wyżej niż te. I dało nam to ruch krótki, korekcyjny i do góry. Ty, dopiero kiedy tu była dywergencja, yy, mówię o, o tej z dwa tysiące piętnastego roku, to dało głębszy ruch. Czy To miejsce, czy tu będzie scenariusz fala A, fala B i fala C, czy stąd już pójdziemy do góry? Na tą chwilę jest mi ciężko stwierdzić, aczkolwiek to wszystko, co się dzieje tutaj, wy-, wygląda, wskazuje, że to jest jedna fala. Nie ma tutaj dwóch fal, e, przepraszam, trzech fal. E, tak więc wydaje mi się, że ruch będzie fala A, fala B i fala C. I fala C zejdzie wtedy do tej linii trendu, do okolic czterech złotych. Tak więc to jest oczywiście zabawa na dłuższy, historia na dłuższy termin. Na razie krótkoterminowo wskazówkę, jaką Wam daję, to jest target właśnie z tego poziomu cztery trzydzieści jeden, cztery trzydzieści dwa do okolic cztery pięćdziesiąt sześć, do tych poziomów. I to, moi kochani, finish, jeśli chodzi o tą analizę. Ja Was jeszcze raz gorąco zapraszam do subskrybowania kanału, lajkowania. Ciekaw jestem zawsze bardzo Waszych komentarzy, jak piszecie o fundamentach. Bardzo często piszecie, że fundamenty kompletnie nie wskazują na to, co ja wrzucam w analizach, ale też czasami piszecie różne ciekawostki, które ewidentnie podpierają te analizy. Tak więc piszcie, czy z Waszych obserwacji fundamentalnych istnieje jakieś prawdopodobieństwo, jakieś argumenty na, na wzrosty tej, tej pary walutowej. Ja Wam już dzisiaj dziękuję i pozdrawiam Was bardzo gorąco. Shark Trader, cześć.